Cześć! Mija czwarty dzień, odkąd staram się utrzymywać wysokie wibracje poprzez wdzięczność. Po przebudzeniu pierwsze co robię to właśnie wdzięczność, czyli dziękuję za różne rzeczy. Dzięki temu wprowadzam się już w stan właśnie takich wysokich wibracji. Czuję, bo to mi pomaga. W ciągu dnia również staram się utrzymywać to i od czasu do czasu przypominam sobie i choćby w myślach dziękuję. Łapię się, przede wszystkim łapię się na tym, szczególnie dzisiaj. Jest taki dzień, gdzie dużo takich negatywnych myśli choćby mam w sobie, jakby stary program właśnie działa i dostrzegam to i co chwilę się łapię na jakichś negatywnych emocjach i od razu, jak tylko to zobaczę, to właśnie staram się wprowadzić w ten stan wibracji. Znowu tam za parę rzeczy podziękuję, także znowu się tam gdzieś tam powiedzmy, bo byłem w pracy, zapracowałem. Po jakimś czasie znowu się tak choćby w tych myślach ocknąłem, że cholera, znowu myślę o jakichś negatywnych rzeczach. No to znowu się wprowadzam w stan właśnie jakichś wysokich wibracji. Znowu dziękuję za różne rzeczy. Dzięki temu dostrzegłem, że zaczynam być bardziej świadomy swoich emocji, jak również i myśli. I to mi się coraz bardziej podoba. Także będę cały czas szedł do przodu i trenował przede wszystkim na razie te wysokie wibracje, czyli wdzięczność, miłość, bo czuję, że to jest to.